O, to jest fajne, tylko nie pamiętam, ile mam samochodów w klasie C, zobaczymy. Tylko mam TVR-a. On nie jest w ogóle stuningowany, więc zobaczymy, jak pójdzie. To nie jest łatwy wyścig, ale jest ciekawy. Dużo ma znaczenie, kto z nami jedzie. To jest oczywiście do wygrania, ale trzeba się naprawdę skoncentrować. Ale dużo ma znaczenie, kto z nami jedzie. Niektóre samochody są zaskakująco szybkie tutaj, jak na przykład ten TVR za nami. Czasem jakiś Ferrari się tutaj trafi, jest taka wersja w klasie C tutaj. Trudna. No to jest chyba nawet on. Tak, to jest to Ferrari. Tak, to jest to Ferrari. Zobaczcie, jak zapierdzielają chłopaki za nami. Trzeba się naprawdę bardzo skupić tutaj, bo TVR bardzo łatwo z trasy wypada. Jest strasznie nadsterowny. Więc trzeba mu gaz popuszczać. Raczej popuszczać gaz niż hamulec naciskać. Ale tutaj na przykład muszę już dać hamulec. Bo to jest za ostry skręt, żeby nie. Wchodzenie w zakręty na ręcznym z TVR-em to jest dla mnie już wyższa szkoła jazdy. I tutaj każdy jest eliminowany po kolei. Ten, który na koniec okrążenia jest ostatni, już nie ma szansy się zrehabilitować. Po prostu odpada. Więc tutaj nie ma w zasadzie znaczenia, jaki osiągnę czas, o ile cały czas będę prowadził. A w każdym razie na ostatnim checkpoincie każdego okrążenia nie będę ostatni. O. No, zaczynam sobie przypominać, gdzie faktycznie trzeba hamować, gdzie nie trzeba. Na tym zakręcie, przez który teraz przyjechałem, bardzo często swego czasu wypadałem, bo za szybko wchodziłem. Tutaj też łatwo jest wypaść, tutaj trzeba naprawdę zwolnić.
Jest jeszcze jedno niebezpieczne miejsce, gdzie można wypaść z trasy. Zaraz pokażę gdzie. Tutaj tylko trzeba pamiętać, że trzeba przehamować, ale też można wypaść z trasy. Ale myślałem o innym miejscu. No w zasadzie w wielu miejscach można wypaść. Tylko trzeba pamiętać, żeby nie szaleć. O, tutaj na tym zakręcie. Tutaj naprawdę trzeba zahamować. Nie ma co kombinować, jak się chce zarobić jakąś sekundę. Nie ma co kombinować. Ale dla mnie najlepszą nauką tej trasy, tego wyścigu było przegrywanie. Tyle razy tutaj przegrałem, że po prostu musiałem się nauczyć, jak zaoszczędzać czas na każdym zakręcie, dlatego że ciągle mi odchodzili ci kolesie i nie mogłem zrozumieć czemu. Bo ja wszędzie próbowałem wchodzić na ręcznym i jechałem za szybko. Cały czas gaz do dechy był, a tutaj tak się nie da. Tutaj naprawdę trzeba w miarę wcześnie hamować w wielu miejscach. Znaczy możliwe, że są magicy, którzy są w stanie z dużo większą szybkością wejść w te zakręty i z nich nie wypaść. Ja do tych magików nie należę. Więc takie myślenie po prostu w moim wykonaniu się sprawdza. No i całkiem nieźle to wychodzi, tylko trzeba się skoncentrować na całym wyścigu. Pamiętam, kiedyś w ogóle porównywałem prędkości, czy tutaj można 200, czy nie można 200. Jeżeli się operuje delikatnie tym TVR-em, to ten samochód jest w stanie pokonać niemalże każdy samochód w tej grze. Niemalże. Bo to też zależy od tego, jaką trasę dostaniemy. Jest w stanie pokonać klasę A, ale to zależy, jaką dostaniemy trasę. Jeżeli będzie dużo prostej, no to będzie ciężko pokonać klasę A. A jeżeli będzie dużo zakrętów, to mamy spore szanse. Jeżeli zrobimy to umiejętnie oczywiście.
Problem jest taki z TVR-em, że to jest taki samochodzik, który jakoś no spektakularny nie jest. On jest po prostu diabelnie szybki. Dobra, już powoli kończymy ten wyścig. Zostało dwóch za mną. Więc 7 checkpointów i będzie koniec. 15-sekundowa przewaga. To jest bardzo dużo, powiedziałbym. Nie wiem, czy będzie rekord tej trasy, czy nie. Zobaczymy. Tak patrzę na moją nazwę, to taką fazę miałem, żeby się nazywać wszędzie White przez Y. Akurat. No widzicie? Po prostu za późno wszedłem w ten zakręt. Prędkość była dobra, ale trochę za późno w ten zakręt wszedłem. I gdybym jechał nieco szybciej, to bym już wypadł z tej trasy. Mimo że wcześniej wchodziłem w tamten zakręt z prędkością 188. Tutaj było 170 coś, ale dlatego, że trochę za późno wszedłem w ten zakręt, to już się zaczęły problemy. Na szczęście nie wypadłem. Został jeszcze Patrick za nami. To pewnie to Ferrari leci. Ja czasem sobie sprawdzam, bo teraz to widać tylko nazwisko. Czy jego nazwę. Nie widać, czym jedzie, więc ja czasem sobie próbuję zapamiętać, który był drugi. Bo czekanie na mecie jest bez sensu. Prawdopodobnie jak będę czekał na niego na mecie, żeby zobaczyć, czym jedzie, to przegram. Już to kiedyś sprawdzałem. To jest bardzo, bardzo ciężko wyczuć. Dobra. I mamy zaliczone. Cyk. Czy będzie rekord? 8.19? Nie. Zobaczcie, jaki był rekord. Masakra. I to musiało być tym TVR-em kiedyś. 11 sekund szybciej niż teraz. Dobra.